Witam Was, moje kochane wodniki, na czytaniu Kasia Tarot. Witam wszystkich serdecznie. To będzie czytanie miesięcznie dla wodnika na miesiąc listopad 2023. Witam Was, witam, witam, witam Was wszystkich serdecznie. I o czym my będziemy dzisiaj mówić? Także mamy tak, listopad 2023. Najpierw wyłożymy karty takie na ogólną energię. Pamiętajcie, że czytanie jest ogólne, także może nie rezonować z Wami. Jeżeli to nie jest Wasza historia, pamiętajcie, nie wymuszajcie tego. Może być tak, że na przykład praca i finanse nie będą dla Was, to nie będą karty dla Was, natomiast sprawy miłości to będzie coś rezonowało z Wami na przykład. Także mamy pracę i finanse, miłość i na końcu wyłożymy karty porady, na co zwrócić uwagę w miesiącu listopadzie, nad czym wodnik powinien się skupić. Także już bez zbędnego rozmawiania, mówienia, słowotoku. Zobaczmy, wodniki, jakie mamy karty na ogólną energię. Także mamy 3 puchary. Się będzie bawił. 4 puchary. Czyli mamy coś tutaj, te wodniki będą trochę uczuciowe w tym listopadzie. No, co tu się dzieje? No nie chce mi się tutaj tegować. Ale mamy 4 puchary i 8 pucharów. Także wodniki, wy będziecie bardzo emocjonalne w tym listopadzie. Tutaj coś się dzieje. Zobaczmy raz, zaraz pokażę wam. Także mamy 3 puchary, 4 puchary i 8 pucharów. Wodniki, co wy tutaj robicie? Byście chcieli, żeby ktoś wrócił, wodniki, do was. Byście chcieli tego związku. I teraz nie wiem, czy ktoś będzie tutaj wracał do was, czy nie. Jeżeli tak, jeżeli nie, jeżeli ktoś nie będzie powracał do was, gdzie jest ta karta? Jeżeli ktoś nie wróci do was w tym listopadzie, albo nie będzie znaków, że oni mają zamiar wrócić do was, spędzić czas miło, to wy odejdziecie, emocjonalnie się odłączycie. Także mogą być różne interpretacje. Ja mam takie wrażenie, że tu może chodzić o przyjaciela, o kogoś, kogo dobrze znacie, kogoś, kogo kochacie, z kim byście chcieli miło spędzać czas. W ten sposób. To jest ktoś, z kim miło może spędzaliście czas, albo chcecie miło spędzać czas. Natomiast Nawet jak ta osoba powróci, to nie będzie to. Może jest możliwość również taka, że spędzicie miło czas z tą osobą, ale to już nie jest to. To nie będzie już to i tak czy siak wy będziecie emocjonalnie się odsuwać, odchodzić od tej osoby, bo to już nie będzie to. Ta osoba albo ta sytuacja, ona już nie będzie dla was działała, to już nie będzie to. Także pamiętajcie, to jest czytanie ogólnie, ale ogólna energia będzie taka po prostu odchodzenia, odsuwania się od czegoś, co już dla was nie działa, co już dla was przerośliście sytuację jakąś emocjonalnie. Nie daje wam satysfakcji. Nie daje, to nie jest już jak lekka atmosfera, to nie jest to i wy możecie być w takiej trochę apatycznej energii, to jest ogólnie taka apatyczna energia, no niby jest życie, wszystko jest ok, ale wy w środku nie czujecie się zadowoleni. Może szukacie ideału, ale zobaczmy. Tak jakby dla niektórych to mogła być jakaś nowa miłość, która się coś zaczęła i szybko się skończyła. Może spędziliście miło czas z kimś, ale tu zaszła cisza i poczuliście się zdradzeni. Także może być taka sytuacja, że pójdziecie na randkę, to jest jedna opcja, pójdziecie na randkę, ale jednak po tej randce już się nic nie będzie działo. Niektórzy mogą się zadawać ze znakami z trygonów wody, wagi widzę, lwa, tu jest również skorpion, znaki ogniste, ale tak jakby był początek znajomości, miła, albo ktoś ma powrócić, albo to jest początek znajomości jakiejś, ale to tak jakby miało nie wypalić, to nie jest to. Tu może być cisza, tu mogą ludzie się nie komunikować za bardzo i wy po prostu to zostawicie w listopadzie. Taka energia dla wodnika. Ogólna. Dobra, wodniki, przejdźmy i zobaczmy sytuację w waszej pracy, sytuację finansową, sytuację zawodową dla wodników. Co tutaj karty mają do powiedzenia? Na miesiąc listopad dla wodnika, co tutaj będzie się działo? Praca, finanse. Dobra, te dwie karty chciały wypaść.
Słuchajcie, ja was tutaj widzę już drugi raz, mi się wychodzi król buław, także ktoś może się zadawać, to jest wasz szef, to może być wasz szef, możecie być dostrzeżeni, wybrani przez waszego szefa. Ten król buław mi wyskoczył drugi raz, jak tam wcześniej rozkładałam kartę, ale co mamy? Mamy 9 pentakli, wy będziecie finansowo niezależne, piękne, wszystko macie, żyjecie normalnie w dostatku, tutaj nie ma ani żadnych jakichś zawodów, wręcz przeciwnie, wy może zaplanowaliście sobie i czekacie, aż ten statek dopłynie wam do portu, wy wybraliście sobie drogę, tutaj już plany, wdrażacie swoje plany w życie, finansowo jest ok. Jeżeli wy będziecie wchodzić w energię króla buław, to wy będziecie na przykład na stanowisku jakimiś kierownikami, jeżeli nie, to jest wasz szef, to jest jakiś tam menadżer nad wami, osoba nad wami, która was widzi i was bardzo docenia i widzi was w pozytywnym świetle. Jeżeli chodzi o finanse, to nie widzę większych zmian, natomiast widzę to, że wy możecie się, ktoś może was doceniać, ktoś, kto stoi wyżej nad wami, tutaj ktoś tu może was wybrać w ten sposób, czy tam może w pracy, może was postawi na inne stanowisko, ale ktoś tu was dostrzega, ktoś tutaj was wybiera, ktoś tutaj was bardzo docenia. To jeżeli chodzi o pracę. Wy możecie myśleć o nowym starcie, podejmować decyzje, nowym projekcie. Wy będziecie może tworzyć coś nowego, bo mamy maga, mamy asa buław, także wy możecie wpaść na nowy pomysł i z pasją robić coś, podjąć decyzję, tak, ja chcę to robić w moim życiu, ja chcę to robić w mojej pracy. Coś ekscytującego, nowy pomysł, zdecydowanie as pucharów, przepraszam, as mieczy, as buław. Możecie żałować coś związanego z przeszłością. Mi się wydaje, niektóre z Was wodniki mogą wybrać nową pozycję, nową pracę, gdzieś przejść, coś zacząć na nowo, ale z tym uważajcie, bo niektóre z Was mogą żałować, że podjęły tą decyzję. Ktoś podjął decyzję, że chce na przykład zacząć nową pracę gdzieś indziej, albo już złożył CV, został przyjęty, tylko czeka i dalej jest w starej pracy i może myśleć, czy ja podjąłem dobrą decyzję w ten sposób. Wiecie co, tu niektóre z Was wodniki niektóre z Was wodniki to nie jest wiadomość dla wszystkich wodników. My mamy tutaj króla buław i królową buław, także tu jest to, przepraszam, Tu jest ktoś. Moje dziecko wysłało mi wiadomość, że poszło na boks, jakbym go nie słyszała. Zamknął drzwi, 5 minut wcześniej rozmawialiśmy, także musiał mi wysłać wiadomość, że poszedł na boks. Boże, dzieci są śmieszne. Ale wracając, mam takie wrażenie, że niektórzy z Was mogą być w związku małżeńskim i prowadzić razem firmę. Albo wy możecie wejść w związek małżeński z waszym szefem. Coś tu jest związane z szefem. Albo ktoś pracuje dla jakiegoś małżeństwa, bo tu ja widzę małżeństwo. Ktoś z małżeństwem, ale ja mam takie wrażenie, że niektóre z Was, wodniki, mogą podjąć decyzję w tym listopadzie. Ja zaczynam biznes z moim mężem, bo ja mam tutaj i pasję, i zaczynanie na nowo, i dom, i rodzinę, i pracę. Ktoś tutaj się będzie skupiał bardzo na pracy, aby przynieść te pieniążki do domu. I to jest tutaj małżeństwo, także niektóre z Was wodniki wybierze w tym listopadzie opcję, ja będę pracowała z mężem, z żoną, ja zakładam może sama firmę, nową firmę i to może być również takim jak gdyby powodem do tego, że Wy będziecie się zastanawiać, czy wyście dobrze zrobili, czy wyście na przykład zostawili swoją pracę. Ogólnie finanse bardzo dobrze. Ogólnie finanse będą wyglądały bardzo dobrze, ale tak jakbyście czegoś żałowali, jeżeli chodzi o przeszłość, albo coś zostawiliście, zaczęliście coś na nowo i możecie trochę tego żałować, że nie zostaliście jeszcze tam w tej przeszłości, że może w przeszłości było wygodniej, fajniej w ten sposób. Także, ale wy tutaj będziecie pracować, niektóre z was będą zakładać może biznes rodzinny i pracować i dawać z siebie wszystko, bo tutaj widzę, wy będziecie mogli pracować z pasją na to. Także w ten sposób. Także jeżeli chodzi o finanse, praca i finanse, fajnie, super, nowość, coś nowego i może zakładanie firmy z mężem, z żoną, jako spółkę w tym sensie, pracowali razem na własne dobro, bo pieniążki będą przypływały. Tu było 10 pentakli i było 8 pentakli, czy tam 7, już nie pamiętam, ale wy macie tutaj, jeżeli chodzi o finanse, w listopadzie będzie zdecydowanie stabilizacja, tu nie ma żadnych strat, tu nie ma jakichś większych zmian. Może ta nowość, że praca z mężem, z żoną. Dobra, kochani, jeszcze sobie wezmę łyka kawy, bo jest tak niskie ciśnienie tutaj. Zresztą ja w tym kraju bardzo umieram na migreny, ponieważ pogoda tak tutaj się zmienia, że z jednej minuty na drugą minutę mamy słońce, tu zaraz leje, ulewa, tu słońce i tak się zmienia przez cały dzień, że dzisiaj ja bardzo cierpię, bo ta pogoda jest naprawdę, naprawdę okropna. Okropna, a ja tak nie lubię tego deszczu.
O, wszystkie te domy zarastają mchem i grzybem. Jest wszystko takie mokre, ciemne, błoto wszędzie, kałuże wszędzie, okropnie, obrzydliwa pogoda. Dobra, kochani, miłość dla wodnika, życie miłosne dla wodnika w listopadzie. Skupmy się teraz, bo to ważne sprawy są. Co tam u wodnika w sprawach miłosnych? No, mamy tutaj... Uhuhuhuhu. Tu może być wodnik. O! Co tu się stało? No słuchajcie, zapowiadało się świetnie. Zapowiadało się świetnie. Ja jeszcze dołożę karty, ale tutaj ktoś tutaj pędzi, chcesz tu działać w kierunku miłosnym. Tu ma ambicje, może nawet podróże, może podróż do ukochanego i tak dalej. Pędzimy, my chcemy zdobyć tą osobę, my chcemy działać, my chcemy pędzić i my może nawet jedziemy do tej osoby, albo ta osoba jedzie do nas, podróżuje, mamy się spotkać. Miłość, miłość, to jest ten, to jest ta, bardzo ją kocham. I trach. Ktoś tu się zestresował, posmutniał, o co chodzi wodniki, co tu się stało? Dlaczego my mamy tutaj 9 mieczy? Dlaczego to się nie chce ustawić, ta kamera? No nie chce się wyfokusować. No, o dobra. Co tu się stało, wodniki? Także słuchajcie, tu jest namiętność, tu jest miłość, tu jest namiętność, jesteśmy w związku, coś świetnie, pięknie. I naraz strach, 9 mieczy, stres. Ktoś tu się podenerwował. I teraz tak, następne dwie karty, które ja mam, to jest 7 pentakli i wisielec. Może ktoś się dowiedział, że musicie się rozejść na jakiś czas, nie będziecie mogli się spotykać na jakiś czas, ktoś tu się stresuje, słuchajcie, no w tym listopadzie nie będę mógł przyjechać, albo jakiś czas będzie, że wy będziecie musieli czekać. Ale zobaczymy. Także tutaj jest miłość, miłość. Ja mam takie wrażenie, że to jest dla wodników, które się zadają, które na odległość są w jakimś związku na odległość. I w tym listopadzie niestety, ale wy będziecie może zostawieni trochę sami. Ale zobaczmy. Miłość, miłość, pięknie, namiętność, wszystko ok. I naraz strach, 9 mieczy, ktoś tu się stresuje, ktoś tu płacze, ktoś tu jest smutny, ktoś tu nie wie, co ma myśleć.
Miłosne wiadomości. Słuchajcie, ta osoba wasza tak wam do końca nie powiedziała o jakimś nowym pomyśle. Ta osoba mogła wam coś ukrywać i nie powiedzieć do końca prawdy. Ta osoba, z którą może jeszcze jesteście w związku, oni wypisywali piękne, piękne wiadomości i tak dalej. Tu jest namiętność. Tu jest namiętność. I wy będziecie musieli podjąć jakąś decyzję. Wy będziecie się wahać i czekać. Ja tu widzę bardzo dużo czekania. Także może będziecie się czekać na 9 mieczy, 2 razy mi wyszło. Także tu jest stres. Słuchajcie, także mam taką wiadomość, to jest wiadomość dla niektórych. Tu jest stres z czekaniem. Ktoś tu wam nie powiedział całej prawdy, może prawda później wyjdzie na jaw, że no niestety, ale wy będziecie musieli trochę czekać, albo wybrać, albo coś w tym sensie i dlatego mamy 9 mieczy, bo tu jest takie czekanie, tu będzie blokada, tutaj może nie będziecie mogli się zobaczyć. Ta osoba wam tego nie powiedziała. Wy możecie mieć żal do tej osoby o to, że ta ukryła trochę prawdy, nie powiedziała wam całej prawdy, o co chodzi. Nie wiem, wy wszyscy macie różne sytuacje, natomiast tu jest, ja widzę czekanie, ja tu widzę was dużo czekających, trzeba być cierpliwym. Wy będziecie się zastanawiać, czy warto, czy nie warto być w tym związku, czy nie. Nie widzę na razie rozejścia, ale widzę dużo stresu w listopadzie. Widzę słońce również, także jak ta osoba jest dla was taką radością, ona przynosi wam radość do waszego życia. Natomiast ja mam takie wrażenie, jakby były wiadomości, coś było ukryte, coś wyszło z ukrycia i wy się zestresowaliście tutaj. I wy będziecie musieli czekać i będziecie musieli popatrzeć na wasz związek z innej perspektywy. W ten sposób. W ten sposób, kochani. Także tu są wiadomości, tu może ktoś do was przyjechać z daleka, ktoś was może odwiedzić, ale wy się poczujecie troszeczkę oszukani. Ja chcę zobaczyć intencje waszej osoby w stosunku do was. Jakie są intencje waszej osoby, bo na to czekacie oczywiście. Jakie są intencje waszej osoby w stosunku do was, wodniki? Słuchajcie, wasza osoba może nie chce się kłócić z wami. Mogła się nie chcieć kłócić z wami.
Wasza osoba z jednej strony by chciała popracować nad tym związkiem, widzi szansę na pracę nad tym związkiem, ale do końca nie wie, co ma myśleć, jakie tutaj, bo ma inne opcje, także ona emocjonalnie tak do końca nawet nie wiem, co oni do was czują. Ale tak mi się wydaje, może wasza reakcja ich trochę odepchnie, ale wasza osoba jest również trochę skołowana i nie wie, co ma myśleć na temat tej całej sytuacji. Bo tu oni widzą, tu nie będzie rozmowy, oni mają pasję dla was, tu jest jakaś pasja, ale związek, ale oni do końca nie będą wiedzieli, co mają myśleć na temat tego związku. Tu jest strach przed nieznanym. Trzeba będzie tu może jest jakaś decyzja do podjęcia, ale oni, mimo tego, że mają dużo opcji, wybrali was, wy się im podobacie, oni chcą być z wami w związku. Niektórzy z was, jak jesteście w związku, wasza osoba może mieć różnie inne opcje i kręcić, bo mam tą kartę 7 pucharów. Oni mogą mieć inne opcje i to jest mag. Może być trochę, możecie się zadawać trochę z flirciarzami. Ale oni ogólnie chcą pracować nad tym związkiem, ale jeszcze nie wiedzą, mają decyzję do podjęcia, czy wam o czymś powiedzieć, czy wam nie powiedzieć o czymś, w tym sensie. Oni się boją, mi się wydaje, powiedzieć o czymś wam. Oni się boją waszej reakcji, oni się boją, że tu może coś ucichnąć między wami i nie chcą się kłócić i tu jest jakiś strach przed przyszłością, przed nieznanym. Także jeżeli chodzi o intencje, to oni trochę są skołowani, to jest trochę zamieszanie u nich, także wam nie powiem, ale jest pasja i chęć pracy nad tym związkiem, natomiast oni tutaj wychodzą również jako, no chcą tego związku, też chcą tego związku z wami. Ale tu jest takie trochę zamieszanie. Słuchajcie, wodniki, zobaczmy, jaka jest porada na miesiąc listopad dla wodnika. Jaka jest porada? Jaka jest porada ogólna dla wodnika na miesiąc listopad? Jaka jest porada ogólna dla wodnika na miesiąc listopad? Słuchajcie, no jest ten rycerz buław tutaj. Jest ten rycerz buław, ale wy będziecie się zastanawiać, czy przypadkiem nie odpłynąć w drugą stronę. Karty były tak. Czyli on patrzy w inną stronę i wy patrzycie w inną stronę. Odpływamy od tego myślami, od tego rycerza buław, tego rycerza buław.
Że od niego odpływamy i trochę możecie się zamknąć w sobie albo bardzo być zazdrosni o tego rycerza. Wy chcecie odpłynąć, może wy chcecie ułożyć sobie może życie z nim, może byście chcieli bardziej spokojniejsze życie, bardziej większą jakąś stabilizację z nim, ale tutaj może być cisza między wami, tu może być, wy jesteście bardzo zazdrośni o tego rycerza, chociaż wodniki nie należą do osób takich zazdrosnych, ale tu może być takie coś, że wy możecie nie chcecie innych zmian. Uważajcie na tego rycerza, co ten rycerz? No to jest ktoś w waszym związku, ten rycerz buław, to jest taka osoba, na której nie można polegać, to jest taki hulajnoga gdzieś tam w lesie i tak dalej, w tej i we w te biega i nie wiadomo, na czym stoicie. Także on może wam zaoferować związek. Tu mamy Page'a Pentakli i papieża. Także on może pędzić do was i zaoferować wam związek. A wy co? A wy co na to? Wy macie dużo obowiązków, macie dużo ciężarów i wy nie wiecie, ta oferta, ta wiadomość od tej osoby, to będzie dla was ciężarem i tak jakby byście chcieli zostawić ten ciężar, nie wiem. Może to jest porada, może macie zostawić ten ciężar, może macie zostawić tą osobę, bo oni chcą związku z wami, ale to nie jest osoba według was, na której można polegać, która jest do związku. Niektóre z was, wodniki, mogą myśleć o kimś innym, o waszym eksie, może z kimś spod znaku koziorożca, kimś, możecie nie mówić o tym nikomu, że wy dalej myślicie o kimś bardziej poważnym, bo wy tutaj myślicie o poważnym, nie mówicie o tym, a wy tutaj macie rycerzyka buław. Także niektóre z was mają w głowie swojego eksa, niektóre z was, wodniki, mogą być uzależnione od swojego eksa. To jest ktoś, może to być szef, może to być koziorożec, może to być baran. To jest osoba, o której wy myślicie i nikomu nic nie mówicie, ale w waszej głowie wy możecie się nie rozmawiać z tą osobą, ale ta osoba to jest właśnie ta osoba, na której wam bardzo zależy. Natomiast ten tutaj napatoczył się nam ten rycerz buław ze związkiem i dlatego wy nie będziecie się nawet na niego patrzeć, bo wy chcecie tego cesarza diabła, tego eksa mi się wydaje. Niektóre z was będą chciały eksa z powrotem, ale tutaj jest tak, jakby była cisza między wami a tym eksem. No ale to jest cesarz, to jest osoba, którą każdy chce, no, to jest ważna osoba w waszym życiu, także ten rycerz buław tutaj leci do was, ale wy tam A spadówa. W ten sposób. To jest oczywiście porada dla niektórych. Może tu jest jeszcze szansa z tym cesarzem, żeby coś zacząć, ale wy tutaj, ja mam takie wrażenie, że wy chcecie kogoś innego. Wodniki, wy tutaj nie chcecie jakiegoś rycerzyka, wy chcecie swojego cesarza. Albo chcecie kogoś poważniejszego, kogoś, kto ma kasę. Bo ten to wydaje mi się taki trochę gołodupiec, a ten cesarz tutaj był diabeł, także ten koło tego cesarza to może będą jakieś wartości materialne bardziej, że was to będzie bardziej ciągnęło do tej osoby. Także tu może być albo cisza z tym cesarzem, nie rozmawiacie, albo to może być ex, albo wam się ktoś podoba, ale wy nie możecie o tym nikomu nic powiedzieć. W ten sposób. Także to na tyle, wodniki. Mam nadzieję, że to chociaż ma trochę sens, te karty dla niektórych. Także to było wasze czytanie na listopad. Zapraszam was na live'y w nich każdą niedzielę. Proszę komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, odwiedźcie moją stronę, zamówcie prywatne czytania. Pozdrawiam Was. Miłego tygodnia, miłego miesiąca Wam życzę. Buziaki, moje kochane wodniki, trzymajcie się, pa pa.